Szanowny Panie Marcinie, dziękuję, że zainteresował się Pan droga wojewódzką 901 na Opolszczyźnie. Skoro dla Pana jakimś problemem jest ten remont, niech Pan sobie wyobrazi, jak wielkim problemem jest on dla okolicznych mieszkańców. By się za wiele nie rozpisywać, przesyłam Panu artykuł, który dość dokładnie opisuje absurdy tej inwestycji. Jestem mieszkańcem Rzędowic i codziennie jeżdżę do pracy w Gliwicach. Zresztą wielu tutejszych mieszkańców jeździ codziennie do Gliwic czy Pyskowic do pracy lub szkoły. O codziennie mierzymy się z problemami. Zresztą problemy występują nie tylko tam, gdzie odbywają się prace, ale i tam, gdzie prace już się skończyły. I osobiście obawiam się końca robót. Bo z jednej strony koniec budowy, spokój, ale z drugiej tutaj co kawałek powinny być prowadzone prace reklamacyjne. Czyli znowu syf, budowa, utrudnienia i tak dalej. Kończąc, jeszcze raz dziękuję za zainteresowanie tematem oraz pokazanie utrudnień w naszej miejscowości i zapraszam Pana ponownie do odwiedzin. A co do remontu drogi 901, to planowane zakończenie prac przewidziano na listopad 2024 roku, w który to termin osobiście nie wierzę.